Możemy działać. Filip Lewandowski, M M A Rocks i Mansur Azhiev z nami. Cześć.
Cześć wszystkim.
Dobra walka się szykuje już niebawem.
Tak jest. Ja, Adrian, myślę, że nudno, nudną walkę nie pokażemy na pewno.
Co byś powiedział o swoim rywalu, czyli Adrianie Kępie, doskonale w armii znany zawodnik?
Właśnie doświadczony, trzy cztery walki stoczone na armii, niebezpieczny, twardy chłopak.
No chyba u ciebie twarde przygotowania, tak patrzę na twarz, jeszcze są ślady ze sparingów, zakładam.
Tak, tak. Ostatnio, wczoraj robiliśmy ostatnie takie ciężkie sparingi i już y, zaliczyłem właśnie Adam. Dziękuję. <laughs>
Czyli co, skończyłeś sesje sparingowe, teraz powoli łapiesz świeżość, ostatnie treningi, takie pewnie krótsze, lżejsze i jesteś gotów.
Dokładnie, troszkę świeżości, troszkę wagi zrobić, szybkości i możemy działać.
Dobrze rozpracowałeś Adriana?
Myślę, że tak. Zobaczymy na walce. <laughs>
Ale czymś go zaskoczysz? Masz jakąś niespodziankę, asa w rękawie?
Jest parę niespodzianek przygotowanych pod Adriana i myślę, że mogą mu sprawić troszkę problemy.
Nie zdradzisz oczywiście nic.
Na walce zdradzę. <laughs>
Ta walka to będzie raczej pełen dystans, tego się mamy spodziewać, czy może zakończenie przed czasem przez nokaut albo poddanie?
Szczerze mówiąc, nawet nie, nie wyobrażam sobie jakiegoś określonego scenariusza. Myślę, że trzy, trzy rundy to będą, a jeśli będzie jakaś taka szansa, to, to jak najbardziej postaram się wykorzystać, ale ja nie lubię się śpieszyć, lubię powoli rozkładać na części przeciwnika. Jeśli jakaś tak stuprocentowo będę pewny, że można skończyć, to wykorzystam, a tak będę starał się rozbijać i trzy rundy przewalczyć. Dla mnie to też dobrze, więcej doświadczenia będzie.
Na zewnątrz upał, jesteś gotów na walkę w takich warunkach?
To szczerze mówiąc, miałem tak kilka walk takich na lato, bo gorąco było i dobrze sobie radziłem. Zobaczymy. Myślę, że bez problemu będzie.
Pytam każdego dzisiaj o zbijanie wagi, jak tobie to idzie, ile ci zostało jeszcze?
Mi na szczęście zawsze naprawdę w ogóle bez problemu schodzi. Tam jest parę kilogramów, ale z wagą w ogóle nigdy nie miałem problemu, także myślę, że teraz też będzie na spokojnie. Z Jackiem Feldmanem pracujemy i wszystko kontroluje i wszystko idealnie schodzi.
Pełna gotowość przygotowania w W C A czy gdzieś jeszcze?
W C A, w większość wszystkie przygotowania w W C A stoczyłem, tylko wyjechałem też do Niemiec, tam byłem dwa tygodnie i już ostatni, tak pięć ostatnich tygodni byłem w W C A.
Gdzie w Niemczech dokładnie?
W Düsseldorfie, U F D Gymie byłem. Tam spędziłem troszkę czasu, z chłopakami popracowaliśmy i przyjechałem z półtora miesiąca już jestem w Warszawie.
Z kim tam się udało potrenować i co słychać u takich chłopaków jak, nie wiem, e, No, powie, no na przykład Antuna Racicza, wiesz...
No i ostatnio też zaraz e, wczoraj chyba była ogłoszona, albo dzisiaj ogłoszona walka Lomali z Kijew w K S W sześć sześć. On tam był, jeszcze tak dużo chłopaków było, z kim, z którymi można naprawdę bardzo, bardzo mocne rundy zrobić. E, I pięć sześć osób było z Piórkowej, a z, z tych, co znamy, to Armen Stepanian był, był właśnie ten Lomali z Kijew, co będzie Był, ale z Soldiciem ciężko.
Soldic, o niego chciałem zapytać.
<laughs> Bo on, on, on tak bardzo dobry zawodnik, powiem wam. Bardzo dobry, normalnie. Tak, syła Robocop mu bardzo idzie. To jest taki prawdziwy robot. Silny beton w ogóle, ani ruszyć go nie można, a przywalić tobie może zaboleć, a nie jemu, nie? Taki twardy, bardzo mocny zawodnik.
No to ciekawe, jakbyś w ogóle porównał W C A do właśnie U F D Gym, jeżeli chodzi o warunki do trenowania, poziom. Wiesz, nie chodzi mi o to, żebyś mówił, że ci są gorsi, a ci lepsi, ale no tak by, bywasz tu i tam.
Dobre pytanie. Dobre pytanie. Ehm, wydaje mi się, że parterowo i grapplingowo zapasy w Warszawie dużo lepsze są. Um, ale stójka może na tym samym poziomie. W stójce oni ładnie pracują, mają dobrego trenera z Holandii, kickboxera i stójkowo jakieś tam, myślę, że nie odstępują od Warszawy jak najbardziej, ale na przykład z tego, co ja poczułem, to zapasy parter w Warszawie jest na lepszym poziomie.
Masz, Mansur, jakiegoś sportowego idola?
Idolów nie mam sportowych.
Okej.
Są ludzie, których obserwuję.
Kto na przykład, z ciekawości?
Wszyscy zawodnicy, którzy są lepsi, ja ich wszystkich oglądam. Oglądam wszystkie te walki, może po kilka razy nawet. Wszystkie, wszystkie zawodnicy, którzy tam jaki, jakiś sukces zdobyli, którzy są dobrzy w tym, co robimy w M M A, czyli ja ich wszystkich obserwuję i wszystko oglądam. Ogólnie jakiegoś jednego, którego wziął, e, który mi się podoba, który rozbija, ładnie pracuje, to jest Jon Jones. Nie ta waga nasza, ale no, jego walki mi się bardzo podobały i podobał mi się jego styl też.
No gość jest niesamowity, ma trochę problemów prywatnie i przez to jest jak jest, ale fajnie, bo nie każdy go tak ceni i lubi. Ja też akurat jestem w teamie Jonesa.
Tak, jak najbardziej. Ja bardzo lubię jego walki oglądać. Od samego początku oglądałem i on po prostu, nawet jeśli ktoś e, zawalczył z nim, troszkę mu coś mógł zrobić, to i tak ludzie się dziwili, że, że, że mogą mu nawet coś przeszkodzić, także Jones jak najbardziej jeden z takich zawodników, których ja bardzo lubiłem oglądać. Jego styl ten taki rozbija, on może cię obalić, on może i w stójce cię pobić, on może i w ground and pound, wszystko ma, tak.
To jest numer jeden twoim zdaniem, jeżeli chodzi o taki ranking bez podziałów, ten pound for pound, jeżeli chodzi o, wiesz, zawodników w ogóle?
Myślę, że tak. Tak bym, myślę, że tak.
Tak, powiedziałbym, że on jest w pierwszym miejscu.
Trochę było wahania, ale okej, to wiesz.
Tak. Musiałem wszystko pomyśleć, obmyśleć, ale wydaje mi się, że no taki styl i tak jak on, niko, nikt, on wygrał chyba, nie wiem, z dziesięć mistrzów on, i wszystkich z łatwością. Teraz jest troszkę starszy, troszkę no, człowiek się zmienia, a i tak jak nawet, tak jak mówię, ktoś tam zdoła coś mu tam gdzieś tam to uderzyć, to i tak, i tak ludzie się dziwią i z tego jest już robią sukces, już nie mówiąc o wygranej, nie?
Powinien Janek Błachowicz, twój klubowy kolega, iść po niego do wagi ciężkiej, nazwijmy to?
E, po wagi ciężkiej nie wiem, ale w dziewięć trzy ja jak najbardziej myślę, że Janek miałby szansę. W ciężkiej to nie wiem, może i w ciężkiej też. A w dziewięć trzy jak najbardziej ja myślę, że jakoś w ogóle by Janek nie musiałby się obawiać czegoś i śmiało by musiałby brać tą walkę, jeśli by była taka szansa. Po prostu niestety się nie udało, a tak ja myślę, że Jan, Janek jakby trafił go dobrze, to <laughs> legendarna polska moc mogłaby zadziałać.
Super. Co jeżeli chodzi o ciebie, jakie ty masz plany na swoją fajterską przyszłość?
Szczerze mówiąc, teraz nie skupiam się za bardzo o przyszłości. Jestem stuprocentowo skupiony na tej walce i chcę zdobyć tą szablę, zostać mistrzem, a dalej to już będziemy patrzeć.
No właśnie, co ta szabla dla ciebie będzie znaczyć, jeżeli ją wygrasz?
Bardzo dużo. Ja właśnie bardziej, bardziej mi się podoba, ja dużo razy to mówiłem, niż pas. To jest super pomysł armii, żeby zrobić właśnie tą szablę. I jak ją zdobędę, cały czas będę <laughs> nosił chyba w rękach.
Brzmi to pięknie i niech to będzie idealne podsumowanie. Bardzo miło było z tobą porozmawiać.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego, cześć.
Powodzenia życzę. Dzięki.